To jest moja cała historia w 10 minut. W swoim życiu miałem 147 operacji, 17 lat w szpitalach. Wielu mówiło, że już nie stanę na nogi, że moje życie skończy się na oddziale intensywnej terapii, ale ja miałem inny plan. Ja postanowiłem, że właśnie z tym bólem, cierpieniem zrobię swój fundament. Tak, postanowiłem. Historia, która dziś inspiruje setki tysiące ludzi na całym świecie. Od dziecka walczyłem o życie, operację za operacją. Czasami miejsca nie wychodziłem ze szpitala. Miałem cewnik, miałem pampersa, mam cewnik, mam pampersa, mam aparat słuchowy. Poruszałem się na wózku inwalidzkim. Ale wiesz co? Nigdy nie poznałem, żeby to miało zatrzymało. Każdego ranka nauczyłem się jednego, że ograniczenie się tylko w twojej głowie. Lekarze widzieli pacjenta, ja widziałem przyszłego lekarza. Zacząłem się uczyć nie jednej rzeczy, wszystkiego. Skończyłem szkoły medyczne, policealne, technika weterynarii, zacząłem technika leśnika, kurs ratownictwa medycznego, rehabilitację, analizy medycznej, wszystko, co pomoże człowiekowi wrócić do zdrowia. Chciałem poznać, bo kiedy przez połowę swojego życia walczyłem o oddech, o krok, o dzień, dzień bez bólu, to znaczy ruszałem, naprawdę jest medyczna. To nie tylko nauka i nadzieja. Pracowałem wszędzie, gdzie mogłem pomóc. W karetkach, na pogotowiach, w szpitalach, w inspektorze do spraw zwierząt, w CBŚP, Straży Granicznej, Straży Pożarnej, Leśnej, we wszystkich służbach, które stoją na życia. Po moje życie nauczyło mnie jednego, że służba to nie zawód, to jak to powiedzieć, czekaj, to powołanie. Coś mnie powołało. Czasami zrozumiałem, że chcę stworzyć coś większego. Coś, co pomoże nie tylko jednej osobie, ale także tysiącom. Tak powstała firma Kabrufil. To nie tylko firma w całej świecie medycznym, technologii, rehabilitacji Kabrufil ma szpitale, środki rehabilitacyjne, laboratoria, sprzęt, technologie wspierające osób niepełnosprawnych, wszystko związane z zdrowiem człowieka, od diagnostyki po budowlankę nowych placówek. A oprócz tego to też firma budujemy przyszłość, dosłownie.
W laboratorium Cabrufil rozwojowym projekt o nazwie Pampers i technologia. To rozłączenie higieny i nowoczesność rozwijającej osoby ograniczonej sprawności. Tworzymy produkty, które dają niezależność, które w przyszłości bo wiem, co znaczy przyszłości od łóżka, jak to nie masz samego wstać, zjeść, oddychać bez pomocy. Właśnie dlatego, żeby korzystać z nimi, miał szansę. Ale oprócz medycznej mam jeszcze jedną pasję, muzykę. DJ Carlo Dance to nie tylko pasjon do energia, która noszą ludzie po taniec. Muzyka leczy duszę samo, jako rekreacja leczy ciało. Kiedy gram, czuję, że chciałbym każdego mojego słuchać. Porzucił wszystko. Nie wiesz, nieważne ile razy upadniesz, ważne ile razy wstaniesz. 147 operacji mnie złamało. 20 lat w szpitalach nie zatrzymało. Bo to wiara w pracę serca mogę zbudować wszystko, nawet imperium bólu. Ja, DJ Carlo Dance, to dopiero początek. Przeczytam wam teraz list numer 2 o moim początku życia. Nie każdy staruje z tym swoim miejscem. Ja urodziłem się w swojej rodzinie, w której bardzo brakowało miłości, brakowało bezpieczeństwa, brakowało spokoju. W domu było bardzo dużo bólu, hałasu, łez, ale nawet gdzie byłem największy wciąż, wziąłem, że każdy będzie inaczej. Kiedy miałem 7 lat, trafiłem do domu dziecka i trafiłem po raz pierwszy, ktoś przyszedł mi bez powodu. Teraz po pierwszy raz zrozumiałem, co to kimś więcej niż wspomniało. 20 lat mam teraz i wiesz co, mam 17 lat i wiesz co, mam nie tylko swoje życie, mam także jedno rodzeństwa, o której troszczę się, jestem ich opiekunem prawnym. Każde z nich ma swoje marzenia, swoje drogi, a ja robię wszystko, żeby nigdy nie musieli przechodzić tego, co ja, bo rodzina nie jest zawsze ci, której się urodziłeś. Czasami to ci, których wybierzesz i co, których walczysz każdego dnia.
Historia Kacpra w Dance w 11 sekund. Nie każdy zaczyna życie z uśmiechem, a ja przyszedłem ze światem miejscu, gdzie nie było ani stroju, ani miłości. W moim domu panowały ból, krzyk, strach, cierpienie.
Zalepił pizzą, a zalał bułką. To chyba nie był Francuz.
Choroba i walce życia. Niełatwo ciało od najmłodszych lat. Choroba nie dawała mi spokoju. 170, 147 operacji, to dobrze, że słyszałeś. 147 operacji. Spędziłem 17 lat w szpitalach. Większość dzieciństwa to były sale operacyjne, cewniki, pampersy, aparaty słuchowe, wózki inwalidzkie zamiast placu zabaw korytarz szpitalny. Ale ja nigdy nie zapytałem dlaczego, pytam dlaczego i po co. I dzisiaj musiałem po to, żeby zrozumieć, co znaczy prawdziwa siła. Każda operacja uczyła mnie, że nie kończy się bólu, może zbudować potęgę. Kiedy inni szukali wymówek, że ja szukam wiedzy, zrozumiałem wszystko, co mogłem. Skończyłem szkołę medyczną, skończyłem technika weterynarii, technika leśnika kończę teraz za 4 lata, za 3 lata, przepraszam. Studiowałem kierunki medyczne, uczyłem się wszystkiego, co mogło uratować życie, tak jak kiedyś ratowało moje. To kiedy sam wiesz, jak smakuje cierpienie, chcesz, żeby inni już go nie czuli. Pracowałem w wielu miejscach. To przeczytałem już. Nie stworzyłem tej firmy sam, bo żadne wielkie rzeczy nie rozwalają się w samotności. Kabrufil powstało z przyjaźni. Prawdziwej, szczerej, zbudowanej z wielu i wspólnej walce. Filip, Bruno i ja, trzej przyjaciele, którzy połączyło coś więcej niż marzenia. Połączyło ich doświadczenie, życie, ból i nadziei. Każdy z nich się zmagał. Co znaczy nie móc zrobić wszystkiego sam? Jak ja poruszam się na wózku inwalidzkim. Mama, nie będę mówił kogo, też ona uczyła nas, że wózek to nie jest koniec, tylko początek nowego spokoju życia. Zacząłem od rozmów, od rysunku, od marzenia, kiedy stworzyłem sprzęt, który ulży życie, którzy codziennie walczą o bólem. Tak nadzieja stworzyła firmę Kabrufil. Nazwa to połączenie nazwy Kacper, Bruno, Filip. Ale i tak naprawdę to symbol przyjaźni, siły i nadziei, to znak, że trudności może zbudować most przyszłości.
Dzisiaj Kabrofil to nie tylko firma, to misja, to dowód na to, że trzech chłopców z marzeniami mogą powstać coś, co zmienia świat. Dziękuję Wam za wysłuchanie mojej całej historii. To była moja historia w pigułce. 10 minut. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Piszcie w komentarzach, o czym mam jeszcze Wam powiedzieć.